Cieszę się, że tak dużo jest młodzieży wśród nas, bo moi drodzy, wy macie kiedyś nas zastąpić, więc liczymy na to, że będziecie zdrowi i będziemy mogli na kimś polegać. I po trzecie, życzę wszystkim, żeby no, zdrowy duch zwycięstwa panował w każdym zespole. Nieważne, czy ktoś, powiedzmy, przegra, wygra. Ważne, żebyście po prostu byli zadowoleni, szczęśliwi z tego, co robicie i za to dzisiejsze spotkanie chwała Panu. Dzięki.
No właśnie to poprosimy o oficjalne otwarcie księdza prałata dziekana i pana Jarosława Golonki oczywiście. Panie Jarku.
Panowie, kiedyś też byłem lektorem. Tak. To już nie wygląda, natomiast to kiedyś tak naprawdę tak było i w tych czasach, kiedy przystępowałem do tej służby, to spotyka się 8 drużyn. Póki co widzimy 7, ale mam nadzieję, że będzie was 8. I gdzieś tam sobie pogracie jedną rundę, drugą rundę. Będziecie się spotykać, będziecie rywalizować, będzie to fajna dla was zabawa. Życzymy wam wszystkiego najlepszego. Niech wygrają najlepsi.
Chcę was tak wprowadzić w samą tematykę. Już od 10 lat organizujemy w Krynicy i nie tylko w Krynicy, ale w całym dekanacie i też kiedyś to miał wymiar województwa małopolskiego. Właśnie Krynickie Spotkania z Kulturą Chrześcijańską. To jest taki festiwal, który ma różne odcienie i wymiary. Również jest dużo sportu i między innymi właśnie jest piłka nożna. Ja pamiętam, panie Jarku, pierwszy mecz, który odbył się w ramach naszych spotkań. To nawet nie był mecz księża kontra samorządowcy, tylko księża z Polski kontra księża ze Słowacji. To był pierwszy mecz piłkarski. Wtedy przyjechało dużo księży właśnie ze Słowacji.
Ale wygrali samorządowcy.
Nie wiem, jakim cudem.
I wrzuty, czyli popularne auty, wykonywane są nie za i nad głowy, tylko tak jak w futsalu z ziemi. I tyle. I nie ma spalonych.
Nie ma spalonych. Panie burmistrzu, zapraszamy i prosimy o oficjalne otwarcie turnieju.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich. Jak zwykle przepraszam za spóźnienie, ale zamknięta droga, musiałem jechać dookoła. Przede wszystkim dziękuję opatrzności za to, że jednak deszcz przestał padać, ale to wina, znaczy to podziękowania dla drużyny księży, bo to na pewno tylko to oni są sprawcami. Bardzo się cieszę, że doszło po raz kolejny do realizacji takiej inicjatywy. Życzę wspaniałych wrażeń i życzę tego, aby idea, która przyświeca temu turniejowi, żeby zrealizowała się w tym dniu i w kolejnych. Proszę się bawić dobrze, proszę oszczędzać kości. No i oczywiście oficjalnie pragnę ogłosić, że ten turniej właśnie został otwarty. Dziękuję.
Czyli co, z gwizdkiem zaczynamy, tak?
Tak jest.
Ale jedziemy, panowie, jedziemy od początku!
Nie no, to ja to nie będę robił. Księcia tu pierwszego trzeba wpuścić. Nie no, gdzie księdza? Trzeba powiedzieć, że...
Kaloszka?
Trzeba powiedzieć, że księża do Idź. Idź do księdza. Daj pisowi. A tamten też księdza?
Powalcz, brawo! Grzesiu, trzymaj, środek.
A tam tylko tak serca trochę poszło.
Trzymaj kogoś, jednego. Brawo!
A tamten?
Jedziemy, jedziemy! Jedź! Jedź! Do końca! Ale kurde wybroni, brawo! Jedź sam, jedź Boguś! Jedź sam! A daj ze strzałem, strzał! Strzał! Brawo, brawo! Wracamy, wracamy!
No właśnie.
Wracaj, wracaj! Dobrze. Przed dziesiątką, przed dziesiątką! Wyjdźmy, wyjdźmy do strzału!
Uważaj na strzał!
Brawo Łukasz! Brawo Łukasz, brawo!
Koniec.
Dojdź, dojdź teraz, dojdź tamte!
Najniższy wymiar.
Jaki wynik jest?
Nie ma, nie ma, nie ma. Brawo, brawo, brawo. Super. Świetnie, brawo. Przepraszam.
To jest dopiero.
Świetnie.
Dzięki. Przepraszam cię za komentarz, ale muszę być.
Ale to jest wpisane
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Mogą być wszystkie. Dzieci wszystkie. Panie burmistrzu, prosimy bardzo.
Proszę Państwa, zakończył się mecz inauguracyjny, a razem jedyny i wyłączny pomiędzy księżmi a samorządowcami. Ja ostatnio mam szczęście co drugi rok obserwować takie mecze. Ile razy obserwuję, wygrywają księża. Więc... Ale chcę oczywiście serdecznie pogratulować wszystkim zawodnikom świetnej postawy. W sporcie jest miejsce też na porażkę. Obie drużyny, z racji tego, że obie pozycje są medalowe, otrzymają oczywiście stosowne puchary, ale drużyna, która przegrała, uzyska mniejszy puchar. I właśnie teraz wręczę.
Dziękujemy, panie burmistrzu, przepraszamy. Następnym razem wygramy. Proszę bardzo, puchar przechodzi dalej.
No i oczywiście drużyna zwycięska na ręce kapitana drużyny, księdza dziekana Bogusława Spodarka. Serdecznie gratulacjami. Powiem po sportowemu, ponieważ ja jestem też piłkarz. Muszę powiedzieć, że druga połowa była wyśmienita w waszym wydaniu. Myślę, że nie tylko kondycyjnie, ale organizacyjnie. Serdecznie gratuluję. No i cóż, życzę dalszych sukcesów. Wiem, że wśród was jest też mistrz świata księży. Myślę, że to też było wielkie wzmocnienie. Gratuluję. No i wręczam gratulacje.
Brawo!
Chciałbym podziękować też panu sędziemu za dobrą postawę.
Tak jest. Za
Nie miał bardzo dużo pracy. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Chyba tak. Po lewo, po prawo,
.